Noc w rezydencji Kowalskich była spokojna i elegancka. Andrzej, jeden z najbogatszych i najbardziej wpływowych ludzi w Polsce, siedział u szczytu długiego dębowego stołu, ozdobionego srebrnymi sztućcami i eleganckimi talerzami. U jego boku towarzyszyła żona Helena i zaledwie siedmioletnia córka Zuzanna. Kolacja była rutynowym wydarzeniem, kolejnym dniem sukcesów w interesach i pozornej rodzinnej harmonii. Andrzej, jak zwykle, opowiedział jedną ze swoich wielu historii o sukcesie w biznesie, wywołując dumny uśmiech na twarzy Heleny i niewinny śmiechu Zuzanny. I tak zamknęliśmy największą transakcję roku, zakończył Andrzej, wznosząc toast kieliszkiem wina. Do sukcesu! Podczas gdy dorośli wznosili toast, Zuzanna bawiła się złożoną obok niej serwetką. Jego ciekawe spojrzenie padło na skórzaną teczkę, którą Andrzej zostawił na pobliskim fotelu. Aktówka nie była całkowicie zamknięta, a coś w jej wnętrzu wyglądało intrygująco. Widoczna była krawędź ciemnego skórzanego portfela. Zastanawiała się, czy nie zapytać o treść opowieści, ale ojciec był tak pochłonięty opowiadaniem, że postanowiła mu nie przerywać. Pod koniec kolacji Andrzej wziął teczkę i jak zwykle poszedł do swojego biura. Zuzanna, wciąż ciekawa, poszła za matką do salonu, ale coś w jej wnętrzu już przeczuwało, że w portfelu znajdują się nie tylko dokumenty służbowe. Następnego dnia Zuzanna, podczas eksploracji biura ojca, w końcu miała okazję odkryć tajemnicę kryjącą się za portfelem. Następnego ranka w domu Kowalskich panowała cisza. Andrzej wyszedł wcześniej na ważne spotkanie, przez co jego biuro było puste i niedostępne. Zuzanna, korzystając z okazji, po raz pierwszy weszła do pomieszczenia bez obecności ojca. Pokój był elegancki, z uporządkowanymi regałami na książki i nieskazitelnym stołem z mahoniu. Ale to, co najbardziej przykuło jego uwagę, to teczka leżąca na stole. Drżącymi z podniecenia rękami otworzyła teczkę i znalazła portfel, który tak ją zaintrygował. Po otwarciu znalazł kilka wizytówek, banknotów i na końcu stare, zniszczone zdjęcie. Na zdjęciu widoczny jest znacznie młodszy Andrzej w towarzystwie nieznanej kobiety i dziecka. Zuzanna była zdezorientowana. Kim są te osoby? Nigdy wcześniej nie widziała tej kobiety ani tego dziecka, a wyraz twarzy ojca na zdjęciu był inny, melancholijny, wręcz smutny. Z fotografią w rękach Zuzanna pobiegła pokazać ją swojej mamie, Helenie. Helena zamarła, gdy tylko zobaczyła ten obraz. Na jego twarzy malowało się zaskoczenie i dyskomfort. Gdzie to znalazłeś? Zapytała Helena, próbując ukryć nerwowość w głosie. W portfelu taty.
Kim są ci ludzie, mamo? Nalegała Zuzanna, teraz jeszcze bardziej ciekawa. Helena uniknęła odpowiedzi na pytanie, mówiąc, że Andrzej powinien to wyjaśnić. Podniosła zdjęcie i schowała je z powrotem do portfela, co rozczarowało Zuzannę, ale jeszcze bardziej utwierdziło ją w pragnieniu poznania prawdy. Zuzanna, zaintrygowana reakcją matki, postanawia przy najbliższej okazji zapytać ojca o zdjęcie, nie wiedząc, że wywoła to serię szokujących wyznań. Tego samego dnia Andrzej wrócił do domu jak zwykle, ale Zuzanna zauważyła, że było w nim coś innego. Jego zachowanie było bardziej powściągliwe, niemal jakby czuł, że coś go dręczy. Podczas kolacji Zuzanna nie potrafiła powstrzymać ciekawości i zapytała wprost. Tato, kim są ludzie na zdjęciu na twoim portfelu? Andrzej zamarł. Przez chwilę wydawał się pogrążony w myślach, ale szybko przykrył je uśmiechem. Stare wspomnienie, kochanie. Nie ma się czym martwić. Zuzanna nie była usatysfakcjonowana odpowiedzią, ale wiedziała, że w tym momencie nie ma sensu nalegać. Andrzej szybko zmienił temat, mówiąc o nowym projekcie, nad którym pracował. Helena z kolei unikała kontaktu wzrokowego z córką, dając jasno do zrozumienia, że nie chce brać udziału w rozmowie. Następnego dnia w szkole Zuzanna rozmawiała o zdjęciu ze swoją nauczycielką, która była starą przyjaciółką rodziny. Nauczycielka zmarszczyła brwi, słysząc opis obrazu, i zasugerowała, że być może kryje się za nim jakaś ciekawa historia. To jeszcze bardziej wzmogło ciekawość Zuzanny, która postanowiła, że musi zbadać sprawę dokładniej. Zdeterminowana, by odkryć prawdę, Zuzanna zaczyna planować sposób na znalezienie większej liczby wskazówek, podczas gdy Andrzej próbuje ukryć ślady swojej przeszłości. Poszukiwania odpowiedzi skłoniły Zuzannę do jeszcze dokładniejszej obserwacji zachowania ojca. Zauważyła, że Andrzej spędzał długie godziny w swoim biurze, często zamknięty. Pewnego dnia, gdy jego nie było, weszła ponownie do pokoju i zauważyła coś, na co nie zwróciła wcześniej uwagi. Sejf wbudowany w ścianę, sprytnie zamaskowany obrazem. Zuzanna wiedziała, że w tym sejfie mogą znajdować się odpowiedzi, których szukała. Zdeterminowana, spróbowała otworzyć sejf, lecz bez powodzenia. Do wprowadzenia kombinacji przycisków numerycznych potrzebna była kombinacja, której nie miała pojęcia. Wtedy przypomniała sobie o czymś. Andrzej często wykorzystywał datę jej urodzin do zdobycia haseł i kodów. Z bijącym sercem wpisał cyfry odpowiadające dacie i ku jego zdziwieniu sejf otworzył się z cichym kliknięciem. W środku Zuzanna znalazła kopertę wypełnioną starymi dokumentami i większą ilością zdjęć. Na jednym ze zdjęć widniała ta sama kobieta, co na pierwszym zdjęciu, tym razem z Andrzejem trzymającym dziecko na rękach. Był też akt urodzenia z imieniem dziecka, Filip Kowalski.
Obok imienia widniało imię Andrzeja jako ojca, natomiast imienia matki nie znała. Zuzanna zabrała kopertę do swojej sypialni i ukryła ją pod łóżkiem, obiecując sobie, że później przejrzy ją spokojnie. Jego umysł był pełen pytań. Kim był Filip? Dlaczego Andrzej nigdy nie wspomniał o tym synu? A co się z nim stało? Punktem kulminacyjnym opowieści jest moment, w którym lokalny dziennikarz, po przeprowadzeniu dogłębnego śledztwa, zdobywa kopię zagadkowego zdjęcia, które Andrzej tak długo próbował ukryć. Analizując obraz i jego powiązania z przeszłością, odkrywa bezpośredni związek Andrzeja z firmą, która wiele lat temu w tajemniczy sposób zbankrutowała. Poniższy artykuł stawia biznesmena w centrum burzy medialnej, wywołując szok zarówno wśród opinii publicznej, jak i rodziny Andrzeja. To nie było po prostu zwykłe zdjęcie. Stała się kluczem do odkrycia tajemnicy, którą starannie strzegł. Ale reperkusje były ogromne, a starzy znajomi Andrzeja, ludzie z jego przeszłości, o których starał się zapomnieć, powracają z bezpośrednimi pytaniami i zawoalowanymi oskarżeniami. Każdy z nich domaga się odpowiedzi, a ich słowa ciążą niczym cegły na reputacji biznesmena. Presja na niego wzrasta, a sytuacja zaczyna wymykać się spod jego kontroli. Jego wizerunek publiczny, budowany przez dziesięciolecia, zaczyna rozpadać się na jego oczach. Znalazł się wokół cyklonu i nie wiedział, czy uda mu się przetrwać to odkrycie. Gdy w końcu zamierza wyjawić tajemnicę, jego żona, Zuzanna, robi coś nieoczekiwanego. W napiętej chwili to ona przejmuje inicjatywę, rzucając wyzwanie oczekiwaniom wszystkich, a zwłaszcza Andrzeja. Nie tylko zakłóca naturalny bieg rzeczy, ale również zmienia kierunek konfrontacji w sposób, którego nikt nie mógł przewidzieć. Napięcie sięga zenitu, gdy Zuzanna, nie do końca zdając sobie sprawę z wagi sytuacji, decyduje się na bezpośrednią konfrontację z Andrzejem. Ona, nieświadoma głębokich dylematów, które go dręczą, domaga się wyjaśnień, zadając pytania, na które potrzebuje natychmiastowej odpowiedzi. Andrzej, widocznie wstrząśnięty, zdaje sobie sprawę, że nie ma już drogi ucieczki. Rozumie, że musi zmierzyć się z przeszłością, którą tak bardzo starał się ukryć, zanim skandal zniszczy wszystko, co zbudował. Ciężar jego decyzji jest niezaprzeczalny i w chwili słabości zdaje sobie sprawę, że jedynym sposobem na ocalenie rodziny i reputacji jest bycie uczciwym wobec samego siebie i wszystkich wokół. W akcie odwagi wstaje i głosem drżącym ze wzruszenia wyjawia całą prawdę o błędzie, jaki popełnił w młodości.
Zdjęcie, które tak bardzo ukrywał, staje się teraz kluczem do jego żalu, pokazując, że nie był po prostu milionerem, który osiągnął sukces, ale kimś, kto był gotów poświęcić wszystko, aby chronić tych, których kochał. Ze łzami w oczach publicznie prosi o przebaczenie i wykorzystuje swój majątek, aby naprawić, najlepiej jak potrafi, wyrządzone szkody. Zuzanna, obdarzona nieoczekiwaną siłą, staje się dla swego ojca symbolem odkupienia i odnowy, wywierając wpływ na wszystkich obecnych. Andrzej, po miesiącach milczenia i cierpienia, w końcu spotyka swoją rodzinę w przełomowym momencie, świadomy, że ciężar tajemnicy, którą nosił w sobie przez tak długi czas, musi zostać przekazany dalej. Spojrzał na wszystkich głębokim wzrokiem i zanim przemówił, wziął głęboki oddech, czując ciężar każdego słowa, które miał zamiar powiedzieć. Stanowczym, ale pełnym emocji głosem wyjawia wielką tajemnicę swojego życia. Gdy był młody, popełnił poważny błąd, który doprowadził do bankructwa małej firmy, błąd, który starał się ukryć na zawsze. Zdjęcie, które stało się symbolem jego żalu, nie jest tylko odległym wspomnieniem, ale dowodem pełnej bólu przeszłości. Na zdjęciu widać jego pierwszą żonę i syna. Oboje tragicznie zginęli w okolicznościach, którym on nigdy nie miał odwagi stawić czoła. Mówiąc o tym, Andrzej opowiada, jak przez lata odbudował swoje życie i majątek, ale ciężar poczucia winy i straty nigdy go nie opuścił. Stracił nie tylko bliskich, ale i pewność siebie. Pod koniec objawienia spogląda na swoją rodzinę, pewien, że chociaż przeszłości nie da się wymazać, zawsze istnieje szansa na zrobienie tego, co słuszne. Czasami to, co ukrywamy, mówi o nas więcej niż to, co pokazujemy. Sekret Andrzeja był dla nas potężnym przypomnieniem. Nigdy nie jest za późno, żeby zrobić to, co słuszne. A ty, czy jest coś w swoim życiu, z czym powinieneś się zmierzyć? Po dokonaniu tego odkrycia Andrzej zaczyna stawiać czoła surowym konsekwencjom swoich czynów, zdając sobie sprawę, że nie może już uciec od ciężaru przeszłości. Ze szczerym spojrzeniem i postawą prawdziwego żalu publicznie przeprosił, przyznając się do szkód wyrządzonych swoimi przeszłymi działaniami. Następnie z wielką determinacją ogłasza utworzenie projektu rekompensat, który ma na celu pomoc wszystkim osobom poszkodowanym na skutek bankructwa firmy i tragedii, które nastąpiły później. Zuzanna, która początkowo nie rozumiała powagi tajemnicy swojego ojca, teraz dostrzega w nim wzór odwagi i odporności. Postanawia dołączyć do niego, oddając mu do dyspozycji swoją siłę i środki, aby pomóc mu w poszukiwaniu odkupienia.
Społeczeństwo, wzruszone szczerością Andrzeja i chęcią naprawienia swoich błędów, zaczyna go wspierać, oferując nie tylko swoje zrozumienie, ale i solidarność. Podróż Andrzeja i Zuzanny jest symbolem nowej szansy, odnowionej nadziei, że nawet po wielkich upadkach odkupienie jest możliwe. Andrzej, zdecydowany zmienić swoją przeszłość w coś pozytywnego, zakłada fundację charytatywną, której celem jest pomoc ludziom w rozpoczęciu nowego życia, tak jak on sam to zrobił. Fundacja jest również hołdem złożonym jego zmarłemu synowi, którego dziedzictwo obecnie inspiruje go do tak rozpaczliwie upragnionej zmiany. Zuzanna, teraz bardziej dojrzała i lepiej rozumiejąca znaczenie prawdy i przebaczenia, staje się aktywną orędowniczką fundacji, symbolizującej nadzieję i naukę, które rodzą się po przeciwnościach losu. Opowieść kończy się przesłaniem, że nawet najboleśniejsze błędy, jeśli podejdzie się do nich z odwagą i konkretnymi działaniami, mogą przerodzić się w dziedzictwo, które będzie miało pozytywny wpływ na świat. Rodzina Kowalskich, zjednoczona przez odkupienie, w końcu odnajduje nowy cel, drogę uzdrowienia i przyczyniania się do dobra innych. Co myślisz o tej podróży odkupienia, przezwyciężania problemów i zaczynania od nowa? Historia Andrzeja i Zuzanny pokazuje nam, że bez względu na to, jak bardzo przeszłość nas prześladuje, zawsze istnieje szansa na zmianę naszej przyszłości, na zrobienie tego, co słuszne i zbudowanie pozytywnego dziedzictwa na naszych błędach. To prawdziwa lekcja odwagi, pokory i miłości. A jeśli ta historia cię poruszyła, skłoniła do refleksji i wzruszyła, nie zapomnij dać lajka poniżej. Twoje wsparcie jest dla mnie niezbędne, aby móc tworzyć więcej treści pełnych emocji i wiedzy. Proszę, udostępnij ten film znajomym i rodzinie, ponieważ czasem taka historia może być tym, co ktoś musi usłyszeć i podjąć działania w swoim życiu. Rozpowszechniajmy przesłanie, że nigdy nie jest za późno na zmianę, na prośbę o przebaczenie i czynienie dobra. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, nie trać więcej czasu, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnych aktualizacji. Każdego tygodnia mamy dla Ciebie nowe inspirujące historie, pełne cennych lekcji i momentów, które zmuszą Cię do ponownego przemyślenia życia. Polub, udostępnij, zasubskrybuj i bądź częścią tej społeczności, która stara się przekształcić błędy w naukę, przezwyciężanie w motywację, a historię w dziedzictwo. Liczę na to, że będziesz kontynuował tę podróż, a razem sprawimy, że nasze życie stanie się prawdziwą historią odkupienia. Do zobaczenia w następnym filmie.